Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, witam was. Dobra. Mam podgląd, czekajcie, bo jakość trochę słaba, ale to zaraz się powinno naprawić, tak mi się wydaje. Zaraz się powinno naprawić, słuchajcie. No nic, no poczekamy chwilkę. To się też musi przyjąć. Słowa się zmienię, dobra. No i to sobie naprawiłem mikrofon, więc bardzo mnie to cieszy. Wiecie, zaraz zobaczę, co jest z tą jakością. Chyba się zaraz naprawi, <laughs> mam taką nadzieję. Możecie mówić, czy mnie w ogóle dobrze słychać i tak dalej. No cóż, ja idę się po prostu bić. Zobaczę, na którym sektorze jest najwięcej z Krzysia osób. No oczywiście, że na CH1, ale to wolę się nie klepać. <laughs> Lepiej nie kusić losu. Zaraz wszystko rozkręcimy. Boże, jak ja dawno live'ów nie robiłem. Filmu nie wrzuciłem. A tak, to wszystko przez ten mikrofon, że się popsuł, tak, tak. Mhm. <laughs> Dobra, słuchajcie. Jakoś się powinno zaraz, sobie mogę gadać do siebie. <clears throat> Ty no, głupia jakość. A jak dam na 720? Nie. Weźcie sobie, dajcie na 1080. No i czekamy, no. Niestety czekamy. Niestety musimy chwilkę poczekać, żeby się to jakoś fajnie tak pyknęła. Ja jeszcze tu zobaczę. No nie, no ja nic nie mogę zrobić, po prostu trzeba poczekać. Ale pamiętam, że też tak miałem kilka razy, jak robiłem live'a, nie? No dobra. Możecie mi powiedzieć, jak wam minął dzień. To jest też taka, myślę, że najlepsza rzecz. Nie? Nie wiem, co ja gadam. Nie wiem, co ja gadam. Zaraz będzie reklamacja, tylko niech mi się ta jakość poprawi po prostu, bo jak się... Co? Oni otworzyli tą strefę? Bezalek? Nie wiedziałem. To nie wiedziałem, nie? Kurczę, kurczę, tak, nie przeklinamy. <laughs> Dlaczego nie mogę iść na PvP? Jak 16 level?
A, czekaj. No to chodź. Chodź do CH3. Chodź do CH3 na PvP. Znaczy Boże, na spawna. Tam do PvP portalu. Jak to nie możesz wejść. Co ci broni? Siema, siema. Chodź tutaj. Przy portalu CH3 chodź. Ja mam opóźnienie. O, mam opóźnienie. Czy ja tak wejdę? No to ci piszę. Ty nie masz 16. Boże, sorry. Ty nie masz 16 levela, tylko ty masz na razie level po prostu czwarty. Musisz mieć powyżej itemów piątek, żeby wejść na strefę PvP. Więc no. Powyżej itemów piątek musisz mieć. Jeżeli chcesz wejść. Ale to nawet ja nie wiedziałem tego. To widocznie musieli zmienić wczoraj, czy tam przedwczoraj. Item trzeba mieć. No, właśnie też nie wiedziałem. Teraz się zorientowałem, jak mi żeś powiedział. No, się. No, nie da się wejść niestety. A w ogóle... Aha, dobra. Ja się zastanawiam, czemu ja mam dopiero siebie, jak wchodzę na ten, a ja mam całego live'a przewiniętego prawie do tyłu. Niesamowite. No więc no. A w ogóle jakość u ciebie jest dobra, czy nie? Bo u mnie jest okropna. Bo sam już nie wiem. A masz ten sen miecz piątkę? Nie, nie mam. Biedny jestem. Biedak ze mnie. Biedak ze mnie niestety. Jedynie dlaczego to hajs mam, to że buga miałem i po prostu mi dali hajs. Więc to dlatego. Mam tyle hajsu. Dobra, jakaś Amelia. Czekaj, refa muszę zjeść. <laughs> Bo na 3 hity lecę od gościa. Szczególnie w takich dużych, dobrych itemkach. Coś będzie. <clears throat> Listy nie. Pokaż więcej.
No nie, no kurczę. A na OBS-ie mam bardzo dobrą jakość. Więc nie mam pojęcia, nie? Stosowywanie. A mikrofon chociaż spoko jest? Bo Jezus, miałem taki od słuchawek włączony przez po prostu tak długi czas. No właśnie słabe jest niestety. Szkoda, szkoda. Dobra, może zmienię CH, bo jak tu jest cały ten klan <laughs> bardzo dobry, to może pójdę na CH3. Może tu się uda coś podropać. Aż mi się, powiem ci, wstyd reklamować. To dobrze, dobrze. Zacząłbym się reklamować tam na czacie, ale póki taka jakość jest, to wolę nie. Dobra. Pyk. Bo zastanawiam się nad odcinkiem, jaki zrobić. Też nie wiem. Bo jednak Krzyś MC to jest taki serwer, gdzie chciałbym naprawdę tak się odpalić i czuję tą wenę do nagrywania, ale nie mam pojęcia co, nie? Mam też killi, to nie mogę, bo mam za słabe <laughs> itemy, żeby w ogóle killować ludzi. Kto tam zadał? Nie mam pojęcia. No i cóż, no nikogo nie ma, chyba trzeba kopać. Chyba trzeba... Dobra. Ile ja w sumie zarabiam z takim kilofem? Bo ja mam bardzo słaby kilof. Czy ja będę mógł coś zarobić takim małym kilofem? W ile zarobię 100 dolarów? O. Po prostu. O. O. No nie, długo się kopię, długo się kopię. Niestety. Powiem wam, tak się cieszę, że jest weekend, to jest niesamowite. O, jak to misnąłem perfekcyjnie, nie? To było piękne. Nie, nie. Ja tu podlatuję, jak oni będą mieli mało HP. Dobra taktyka, dobra taktyka. O, w klatach się biją. Trochę odważnie. Odważnie. Ja się nie wklejam, ja sobie pooglądam. No, dawaj typie. Kurde.
Pyk, dobra. No i co? No kurczę. Czemu ta jakość jest tak okropna? Czemu ta po prostu jakość jest taka słaba? Szkoda, naprawdę szkoda, bo tak. <laughs> Nie wiem, jak to można poprawić. No bo ja się wszystko gra. Kodowanie przeciążone, zmień ustawienie wideo lub użyj szybszego presetu kodowania. Nie wiem nawet, co to znaczy. Czekajcie, nagrywanie. Już chcę po prostu na maksa tego live'a zrobić. I chcę sobie zrobić miniaturkę po prostu. Robię sobie miniaturkę, wszystko gra perfekcyjnie. No i oczywiście jak mi skraszowało, to mówię, nie dobra, ale to. Zacząłem transmisję i co? Jakość słaba. Pewnie to wina, że mam po prostu komputer z temu. Nie no, spoko, mam komputer, tylko po prostu trochę. No mam, możecie wbić, możecie wbić. Możecie wejść. Proszę. Jakże oryginalny Discord. No nic, tu nie ma nic do kopania trochę. Znaczy właśnie jest dużo do kopania, ale mam taki słaby kilof, że czyli nie ma co kopać, też mało osób jest. A jedyne co można... To pójdę na CH1 może. Pójdę na to CH1. Może tu będzie jakaś większa klepa. Na strefie bezelek coś. Nic. Nie, dobra. Nie wiem, nawet czy jest sens grania tutaj. No mogę sobie pokopać jedynie. No. Mogę kupić sobie łopatę za dużo hajsu i kopać w główkach, ale to też jest ryzykowne. O, tu ktoś się bije. Jakie on ma itemki? Ten gościu? Czwórki. I on przegrywa z chłopami, który ma piątki. Ja sam się zaraz wkleję. Uff.
Dobra. Tu ktoś jest, czy nie ma? Jest. Z siódemkami gościu, tylko zależy, czy jest w elytrze, bo jak jest w elytrze, to on ma z dziewiątki. Co on chyba robi? Jak ma... No... Oj nie, on z ufoków dziewiątki to wolę tam nie wchodzić. Może tu ktoś coś... O, czekaj, taki oto kolega. W pomarańczowej główce kto? Z piątkami gościu. I z łopatką. Aha. Zaakceptuj, spoko. Jak ktoś chce ze mną polatać, to chętnie, bo trochę nie ma nic do roboty. Czekaj, nie mam. Poczekaj, bo może ci dam złego Discorda, bo mnie raz zbanowali. Czekaj, zaraz. No nie, to mi nie wysłano, to poczekaj. Skopiuję perfekcyjnie z Discorda. No nie, no to dobrą ci podałem. O, dobra, to jednak nie. To jednak mi dało jakąś taką bardziej skomplikowaną. <clears throat> Ale ta strefa bezelek mnie ciekawi bardzo. Co tam jest? <clears throat> No. No więc tak. W główkach nikogo nie ma, a jak jest to taki właśnie potężny gościu. Nigerman jest z Krzysia, ale on chyba na awku siedzi czy coś. No tu gościu z ufoków też. To jest ten sam chyba. No nie, no to z klanem nic nie zrobię, no. Niestety. Jak z Krzysia nie ma prawie w ogóle ludzi, oprócz dwóch typków na dwóch CH. Co ja tu sobie mogę zrobić bez klanu? Jedynie kiedy Krzyś jest opłacalny, to jak Krzysimir gra. No bo wtedy to wklejasz się w nim i więcej osób jest. A tak to, no to nikogo nie ma praktycznie niestety.
Rady. Dostaliście już w ogóle jakąś pałę? W szkole? Czy nie? O, tu ktoś jest. Czy dobry, czy nie? Piątki? O, chłopie. Jakie on ma? Nie no, normalny, ma zielony. Chodź na górę. Znaczy ten... Jaką górę? Co ja gadam? Dobra, czekaj, nie, ja go mogę rozwalić. Ja go mogę rozwalić, tylko ja chcę mieć jakąś tutaj... O. Nie no, zaraz mnie coś strzeli, no. Jak mam elytrę, to się chcę klepać, a jak nie mam, no to nie. Zastanawiam się, co by tu zrobić na film. Czekaj. On to? Ta, to on. No. Przecież ja go rozwalę w pół sekundy. Się nie dziwię, czemu on bije. Co jest? Prawie zdedał. Jesteś upośledzony. Nie, nudzi mi się. Prosto. O, Patryk Texas zdarza. No dobra, spoko, mogę się bić. Tu w klacie. Aha. Na klatę to nie. Rozumiem. Czy ty możesz mieć klatę? Ja nie. Masz lepsze ity? No dobra, no to chodź nawet bez tej po prostu klaty. To chodź bez tej klaty. A siema, Marcel. <clears throat> Siema, Marcel. Pozdrawiam. Jest to? Nie ma. Chodź. Wróć. Przepraszam. Wróć. Chcę się z tobą pobić. Wróć. O, Katowice jakieś. Co jest? Pokażesz view model? Spoko. Spoko, możesz sobie zrobić screena.
<clears throat> O, czekaj, złoto. Może to on, może to on. Kurde, nie. On ma też dziesiątki. O, jest! Tylko że trochę więcej mi bije. <laughs> Kanionu może poleci. Ten gościu mnie dodał na Discordzie? Nie. Nie, bo po co? O, ogórek. Ogórek. <laughs> Uwielbiam czytać niki ludzi tutaj. To jest moja pasja. Ile on mi bije? Tak dużo? Czemu on mi tak dużo bije? Chociaż ja mu jeszcze więcej biję. No Jezus, jakbym trafił ten ostatni hit, to by był hit, nie? O. Tak niesportowo trochę. No dawaj, chodź. Nie, wracaj. Wracaj, chcę cię zabić. Znaczy, to przytulać się oczywiście w Minecrafcie. O, jest, dobra. No, gdzieś. Tu, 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 chodź. Wezmę sobie jego itemki. Z ekwipunku. Tylko musi przyjść do mnie. Sorry, że taka jakość jest, ale ja kompletnie nie mam pojęcia dlaczego. Bardzo przepraszam. Nie wiem, na filmach mam normalną, a tutaj niestety nie, więc... Sorry. Ty no, wracaj, chłopie. Chcę się z tobą pobić. Chodź. Bo ty masz fajne itemki, takie wiesz, no. Gdzie on ucieka, no? Chodźcie! Nudno jest. CH1, jak ktoś chce, może przyjść, polatamy sobie. Jestem na CH1, strefa PvP, nie? Tu nikogo, tu nikogo. W kanionie oczywiście też nikogo. Dawaj 1 versus 1. Jakie ity? Jakie masz ity, mordeczko? Szóstki. Szóstki. O Jezus.
No dobra, no. Tylko jak będę uciekał, to się nie dziw, bo nie zależy mi jakoś bardzo na tych szóstkach. To chodź. Lewy ten. Przy złocie. CH1 lewy. Lewe złoto CH1. On ma dziesiątkę. Miecz. To ciekawe. Czekaj, najpierw kokosa chcę wyjaśnić. Nie, kryta dostałem. No dobrze, Gucio, dzięki. Dobra. Poczekaj, chodź tam, chodź tam. Chodź tam, prawe tam. Co to w ogóle jest? O Jezus, następny tu jest. Boże, czemu oni tu wszyscy są? Chodź w prawo. Do tej prawej studzienki. <laughs> Prawa studzienka. Może ty tam jesteś, się bijesz z tym typem. To ci pomogę. Dobra, chodź, chodź, to, byłem. Dobra, czekaj, może teraz usłyszę na live'ie. Tu, tak, nie. No to jakiś teamiki ligi. Nie, dobra. Nie, <laughs> tutaj też. Prawe złoto. Gdzie jest prawe złoto? Tu, dobra. Tu. No jestem, chodź. Jestem. No jestem na prawym złocie. Chodź, prawe złoto. Czerwona główka. Tamto to mogą nas dużo zabić, ale dobra. No jestem na czerwonej główce, no. Dobra. No dobra. No dawaj. Nie, dobra. Ej, poczekaj! Od kiedy my zaczęliśmy?
Dobra. Jest jak mi zimno. U mnie jest tak, słuchajcie, w pokoju zimno. Zaraz sobie muszę kaloryfer przynieść. Jeszcze mi buty powinny paść. Tylko nie mam refów. Spoko. To idź se kup. Popraw jakość w OBS. No właśnie nie mam jak, bo w OBS-ie mi pokazuje, że dobrze jest. W OBS-ie mi pokazuje na tym, że mam dobrze. I normalnie mi na filmach też mam dobrze, tylko jak streama robię, to nie wiem czemu jakość jest okropna. Dobra, kupię sobie tyle tych refików. To ty? To ty, czy nie? O. Mogłem sobie pójść w sumie zrepać. Chodź ta prawa tam. Pomarańczowa głowa. Ale tam nas zabiją zaraz. Tam nas zabiją zaraz, wiesz. To się obawiam tylko tego, nie? Zaraz nas ktoś po prostu podwali. Ale lagi na streamie, no to szkoda. Sorry. Dobra. No. Czekajcie, bo tego to naprawdę może mi się coś... Co to było? Ej, bro. Co to jest? Chodź. No czekaj, biję się z kimś. Oho, dobra, blisko. O, czekaj, bo <laughs> ja myślałem, że ja w klacie jestem przez chwilę. Przez chwilę myślałem, że ja w klacie jestem. Czekaj, czekaj, klatkę sobie założę. Chodź. No chodź, klaty. No, do końca. No poczekaj, bo jak mnie biją. Chodź. To będzie tak w nieskończoność. Lewe złoto, chodź. Mi zaraz budki padną, nie? Do końca, no to chodź lewe złoto.
No. No dobra. A czekaj, kto to? Ile on, jakie on ma ty? LK? Nie. Nie LK. Klata, klata, klata. Nie ma, że pójdę bez Elki. Dobra, to jak wiecie co, jak są takie lagi, to chyba koniec streamka, nie? Dzięki, dzięki i sorry. Spróbuję się to naprawić na następnym streamie. Narka.